Come on, bud.
1. Planowana premiera aktorskiej wersji Jak wytresować smoka odbędzie się 13 czerwca 2025 roku. Reżyserem filmu jest Dean DeBlois, który odpowiadał również za oryginalną trylogię animowaną. W rolach głównych wystąpią Mason Thames jako Czkawka i Nico Parker jako Astrid, a Gerard Butler powróci jako Stoik. Film kręcono w Irlandii Północnej z wykorzystaniem formatu IMAX, aby oddać epickość scen lotów na smoka. Wiele scen z animacji zostało odtworzonych w wersji aktorskiej, w tym pierwsze spotkanie Czkawki ze Szczerbatkiem. 2. W serialu Gra o Tron projekty smoków, takich jak drogon, zostały zainspirowane ptakami drapieżnymi. Ich ruchy, sposób latania i zachowania miały przypominać orły czy sokoły, co nadawało im bardziej realistyczny charakter. Twórcy skupili się na detalach takich jak sposób składania skrzydeł czy reakcje na otoczenie, aby smoki wydawały się autentyczne w świecie Westeros. 3. Film Eragon oparty na opowieści Christophera Paoliniego wprowadził na ekrany kin smoka Safirę. Choć efekty specjalne przedstawiające smoka były chwalone, film spotkał się z mieszanymi recenzjami ze względu na uproszczenie fabuły i odejście od materiału źródłowego. Mimo to Safira zapisała się w pamięci widzów jako majestatyczny smok o niebieskich łuskach. 4. Film Ostatni Smok wprowadził na ekrany postać Draco, smoka stworzonego w całości przy użyciu CGI, co było ogromnym osiągnięciem technologicznym lat 90. Głosu użyczył mu sam Sean Connery, co dodawało postaci charyzmy i głębi emocjonalnej. Efekty specjalne opracowane przez firmę Industrial Light and Magic zrewolucjonizowały sposób, w jaki prezentowano fantastyczne stworzenia na ekranie. Ostatni Smok stał się kultowym filmem fantasy, a Draco jednym z najbardziej zapamiętanych smoków w historii kina. 5. W prequelu Gry o Tron, czyli Rodzie Smoka, smoki odgrywają kluczową rolę jako symbol potęgi rodu Targaryenów. Każdy smok ma unikalne cechy, jest związany z konkretnym jeźdźcem, co podkreśla więź między smokiem a człowiekiem. Serial ukazuje różnorodność smoków oraz ich wpływ na politykę i wydarzenia w Westeros.